Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Już dawno nie było vloga z mojego ogrodu. Troszeczkę się opuściłam w regularnym wrzucaniu vlogów, a to dlatego, że miałam takie troszeczkę zamieszanie, bo wydawało mi się, że jest mało wyświetleń, no i jakoś bardziej mi się sprawdzały po prostu rolki i te krótsze filmy, więc bardziej na nich się skupiłam. Ale teraz stwierdziłam, że jednak wracam do częstszego nagrywania dłuższych filmów. No i nagrywam dzisiaj dla Was, także troszeczkę opowiem o tym, co się wydarzyło u mnie w ogrodzie w ostatnich tygodniach, bo już chyba 3 albo 4 tygodnie nie było żadnego odcinka vloga. Fakt faktem, że mieliśmy naprawdę chłodne temperatury i nawet nikomu się nie chciało wychodzić do ogrodu. Ja tylko dogrzewałam ten tunel zniczami i świecami, także udało mi się utrzymać całkiem fajną rozsadę pomidorów tutaj w tunelu. No i jakoś przetrwaliśmy ten chłodniejszy czas, no i teraz już początkiem maja ruszamy z pełną parą, bo zapowiadają, że będzie ciepło, ciepło i jeszcze cieplej, także zapraszam Was do oglądania. Może zaczniemy od tego, co się dzieje w tunelu. Nie wiem, czy obserwujecie mnie na Instagramie, czy nie, ale jeżeli to robicie, to na pewno widzieliście, że bardzo intensywnie dogrzewałam mój tunel wkładami do zniczy i dogrzewałam mój tunel także świecami. Całkiem fajnie sprawdziło mi się to rozwiązanie, bo jak na zewnątrz było 5 czy 6 stopni, to ja tutaj w środku miałam nawet po 20 stopni, także może nawet za ciepło. Zobaczcie, co mam jeszcze w tunelu. No dobrze, w tym tunelu już naprawdę mało co zostało, bo bardzo dużą część rozsad mam na zewnątrz albo już po prostu wsadzoną do gruntu. Ale z takich ciekawszych rzeczy tutaj mam na przykład szpinak malabarski, który wsiałam sobie, on przez cały czas tutaj kiełkował w tunelu. No i zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. To jest szpinak, który plonuje przez cały rok i on nie wybija w pędy kwiatostanowe, znaczy pewnie też wybija, nie wiem, nigdy go nie miałam, ale na pewno to jest w mniejszym stopniu niż taki zwykły, tradycyjny szpinak, więc po prostu możemy go uprawiać przez cały rok. On się chyba pnie, muszę jeszcze doczytać, bo tak naprawdę nie wiem, jak to wygląda z uprawą tego szpinaku, ale ładnie mi tutaj wszedł, także on na pewno będzie sobie tutaj u mnie rósł tak testowo. Tutaj mam buraczki liściowe i to jest po prostu odmiana buraka, w której jadalne są liście, znaczy cały burak jest jadalny, ale te liście są po prostu tutaj najsmaczniejsze, takie duże i kolorowe. One mają różne kolory, te buraczki liściowe. I tutaj mamy na przykład kolor żółty, tutaj różowy, jeszcze gdzieś był czerwony, ale nie wiem, czy akurat tutaj mam. Niestety w tunelu przy temperaturze 25 stopni na zewnątrz robi się już bardzo ciepło. Ja już tutaj mam teraz 32 stopnie wewnątrz w tunelu, a jest godzina 12 i dzisiaj też nie jest jakoś szczególnie ciepło. Ja będę sobie cieniować ten tunel białą włókniną, tą samą, której używałam do wcześniejszego okrywania rozsad przed zimnem, przed chłodem. Teraz będę ją sobie zawieszać tutaj na górze tunelu, żeby ten tunel tak szybko się nie nagrzewał, bo zobaczcie, już moim pomidorom Zaczęły od góry zwijać się liście. To jest znak, że one się po prostu bronią przed utratą wody. To samo się dzieje z groszkiem ozdobnym. Także już najwyższy czas, żeby zacząć go cieniować, zwłaszcza jeżeli macie taki mały tunel jak ja, który ma tylko jedno wejście i z drugiej strony nie ma tego wyjścia, także nie ma tego przewiewu powietrza, chociaż ja się zastanawiam, czy nie wyciąć tutaj jakiejś dziury albo nie zrobić jakiegoś prowizorycznego przejścia, żeby ten przewiew powietrza jednak był, ponieważ takie ciasne miejsce, w którym gromadzi się wilgoć, w którym robi się szybko bardzo ciepło, będzie sprzyjać temu, że jednak te choroby grzybowe będą się lepiej rozwijać, bo grzyby takie środowisko po prostu uwielbiają. Także idealnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o tunel albo szklarnię, jest posiadanie wejścia i wyjścia z dwóch stron, także żeby po prostu był ten przewiew powietrza. Takie cieniowanie tunelu to jest naprawdę prosta sprawa, wystarczy, że sobie tą włókninę umieścicie pomiędzy rurkami tutaj na górze tego waszego namiotu. Ok, tak to u mnie wygląda. I już czuję, że po prostu to słońce mniej świeci, mniej się ten tunel będzie nagrzewał. Ja tego nie będę robić na całej szerokości. Ja mam ten tunel w takim dosyć zacisznym miejscu, zresztą widzicie, za mną są drzewa, które ten tunel troszeczkę po prostu zacieniają i sytuacja z nagrzewaniem się nie jest być może taka zła jak u innych, którzy mają tunele w miejscu w 100% nasłonecznionych. W miejscach w 100% nasłonecznionych. Dobrze, a co słychać na naszych grządkach i w naszym warzywniku? Bo moje grządki zostały niestety częściowo zdziesiątkowane przez ślimaki. No a to dlatego, że właśnie ta pogoda była jaka była, no i ślimaki po prostu ruszyły szturmem na wszystkie sałaty, na wszystkie kapusty i tak dalej, i tak dalej w moim warzywniku, ale sporą część też udało mi się uratować. Jak wiecie, ja uprawiam warzywa w kwadratach, ponieważ w ten sposób łatwiej mi jest ten warzywnik zorganizować. I tutaj na przykład mam sałatki. Tutaj mam sałatę lodową, a tu są sałaty liściowe, oczywiście z moich własnych rozsad. Tutaj mam kwadrat z truskaweczkami wsadzonymi w tym roku, które już mają kwiatki i pięknie sobie kwitną. A tak wygląda mój groszek cukrowy na chwilę obecną. On już całkiem fajnie sobie rośnie. Natomiast ten jeden rządek chyba coś go podgryzło, bo on niestety jest dużo słabszy niż pozostałe. Więc albo kwestia tego, że on jest tutaj bliżej drzew i ma troszeczkę cienia, albo po prostu jakieś szkodniki nam się tutaj wdarły. Mam jeszcze groszek ozdobny, który niestety troszeczkę w tunelu się pochorował ze względu na właśnie wysokie temperatury. Już go tutaj wyniosłam na zewnątrz, ale jemu dalej liście się tak zwijają, co właśnie świadczy o tym, że po prostu było mu za ciepło. Bób na chwilę obecną wygląda tak. On już ma na sobie trochę mszycy, już widać mrówki, bo mszyce i mrówki zawsze współistnieją i zawsze razem występują.
Ale naprawdę bardzo ładnie sobie radzi. Miałam też wsiane buraczki, ale niestety wszystkie buraczki, które wsiałam, zostały zjedzone przez ślimaki. A tutaj jest rzodkiewka biała, sopel lodu. No i rzodkiewka, no niestety poszła nam w liście, także z liści możemy zrobić pesto, ale no niestety korzeń nie będzie taki duży. Także miała tutaj akurat takie warunki, które sprawiły, że ona wybiła nam właśnie w masę zieloną, a nie poszła w korzenie, tak jakbyśmy tego chcieli. Rzodkiewka sopel lodu to jest też taka odmiana, która bardziej nadaje się do uprawy jesienno-zimowej, a niekoniecznie właśnie do uprawy na wiosnę, więc może to też jest kwestia tego właśnie, że ta odmiana lepiej będzie rosła właśnie w tym późniejszym siewie, tym jesiennym, a nie w tym wiosennym. Moje osiągnięcie ostatnich dni to są te donice na warzywa i one są zrobione ze zwykłych, starych skrzynek jedynek, które po prostu miałam w domu. Naprawdę warto się rozglądać, jak tylko macie coś w domu takiego, co można właśnie wykorzystać w ogrodzie. Warto zastanowić się właśnie, jak możecie to wykorzystać, niekoniecznie kupując nowe rzeczy. W moim przypadku koszt wykonania takich donic wyniósł chyba jakieś 9 zł, bo zapłaciłam tylko za folię, której użyłam do obicia ich od środka, ale jeżeli chcielibyście kupić skrzynki, to około 20 zł kosztuje taka jedna skrzynka. Także wystarczy poszukać, a można kupić naprawdę skrzynki w fajnej cenie. Jeżeli miałyby to być skrzynki używane, to myślę, że nawet jeszcze lepszą cenę możecie dostać. No i co ja mam w tych skrzynkach? W dwóch skrzynkach będą rosły pomidory aksamitki i nasturcje i bazylia. Nie wiem, czy trochę tego nie za dużo, ale zobaczymy, najwyżej coś się wysadzi. A w środkowej skrzynce będę miała ogórki. Odnośnie uprawy pomidorów i ogórków razem, to już na ten <laughs> temat się wypowiadałam. Ja uważam, że nie ma żadnych przeciwwskazań, jeżeli zapewnicie im odpowiednie warunki. Ogórki to są rośliny, które lubią mieć wilgotne podłoże, generalnie lubią mieć wilgotno. Jeżeli nie zapewnicie im tej wilgoci, to niestety będą miały gorzkie owoce, co się bardzo często zdarza. Natomiast pomidory lubią mieć mokro, ale w dolnych partiach ziemi. Natomiast tutaj, gdzie mają liście, tutaj, gdzie mamy bezpośrednio miejsce pod korzeniem, one lubią mieć sucho. Jeżeli mają za mokro, to chorują na choroby grzybowe, które bardzo łatwo się właśnie rozwijają w takim środowisku. Uważam, że dlatego wiele osób mówi, że nie powinno się uprawiać pomidorów i ogórków obok siebie, ale uważam, że jeżeli one, tak jak w moim przypadku, są tak posadzone, że w jednej skrzyni mamy pomidora, a na przykład w kolejnej skrzyni mamy ogórka, to spokojnie jesteśmy w stanie zapanować właśnie nad tym podlewaniem. Dodatkowo, jeżeli chodzi o nawożenie, ono też będzie troszeczkę inne w przypadku pomidorów, a troszeczkę inne w przypadku ogórków, ponieważ ogórki potrzebują więcej azotu niż pomidory, natomiast pomidory na początku rzeczywiście potrzebują tego azotu, ale później, kiedy one już zawiązują owoce i mają kwiaty, no to trzeba będzie im dać więcej fosforu i więcej potasu, bo jeżeli tego im nie zapewnicie, to będziecie mieli na przykład takie jaśniejsze piętki od pomidorów i tak dalej, i tak dalej. Także są to na pewno różne warzywa, ale myślę, że ich uprawę zarówno w warzywniku, jak i w tunelu można naprawdę pogodzić. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy Wy uprawiacie pomidory i ogórki łącznie, czyli gdzieś obok siebie albo w niedalekim sąsiedztwie i czy sprawdza Wam się to rozwiązanie. A my chodźmy do dalszej części warzywnika. Moje osiągnięcie dnia wczorajszego to jest mój mini jagodnik, który zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że będzie go dobrze widać w tym pełnym słońcu, ale mamy tutaj jak na razie dwie borówki. Jeżeli chodzi o uprawę borówek, to ja w ogóle jestem początkująca. W każdym razie są to odmiany różne. Tak jak mi tłumaczyła pani w sklepie ogrodniczym, po prostu to muszą być odmiany różne, żeby się wzajemnie zapylały. I agrest, któremu będę musiała wykonać cięcie prześwietlające, bo ma naprawdę dużo owoców i chyba nie będzie mógł ich wszystkich wykarmić. Mam jeszcze w planach pozbyć się troszeczkę jednak trawy właśnie na rzecz zrębek, po to, żeby troszeczkę jednak podnieść jakość mojej gleby, żeby ograniczyć populację ślimaków i żeby troszeczkę ograniczyć też konieczność koszenia tutaj co chwilę. Ale planuję też zasadzić sobie łąkę kwietną. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie w tym sezonie, bo w tamtym sezonie wyszła tylko doniczka kwietna. I właśnie w tym celu będę sobie też właśnie robić takie kwadraty podobne, jak widzieliście w przypadku borówek, tylko całość będzie wypełniona ziemią i na to będą właśnie wysiane kwiaty łąki kwietnej. Nasiona już mam, także pierwszy krok jest zrobiony. Może jeszcze tak na szybko powiem Wam jeden fakt o uprawie pomidorów, który nie każdy wiedzą, a przez to mogą sobie troszeczkę te swoje uprawy niszczyć. Jak wsadzacie pomidora, tak jak ja go mam tutaj, zaraz go pokażę. Dobra. Jak wsadzacie pomidora, to wbijcie sobie najpierw palik, a później zasadźcie pomidora. Ewentualnie od razu wbijcie ten palik, ponieważ jeżeli bryła korzeniowa już się rozrośnie na późniejszym etapie wzrostu rośliny, to wy wbijając ten palik po prostu te korzenie zniszczycie. To nie będzie jakąś dużą szkodą dla rośliny, ponieważ ona i tak odżyje, ale na pewno jest to dla niej troszeczkę kaleczące, przez co może być troszeczkę słabsza. Dlatego warto sobie właśnie ten palik wbić wcześniej.